Jesteście zapraszam kolejny filmik na moim kanale, to jest kolejny odcinek właśnie z Toki Boki. Też zostawcie łapkę w górę, za subskrypcję kanału, za dzwoneczek, by żadnego mojego filmu nie przeminąć. I przepraszam za głos w tle, a my zaczynamy. Chodź, wstajemy. Idziemy do twojej siostry. Ją też trzeba obudzić.
Otrzymać 5 stówek
Mała, wstajemy. Będę dzisiaj cię wnosić.
A dlaczego stryjówki najbliższej rodziny adwokat?
Proszę, mleczko.
Co to tak z tym, że nie jestem z rodziny? Będzie go pani reprezentować.
Dobrze.
Broni pani swojego kota. Nie widzę przeszkód prawnych. Nie, to nie to. Co pan robi? Przysłucha
Ale a ja zapomniałam w ogóle, jak ciebie się nosi, bo tak bo
Broni pani rodziny przez
nie widziałam cię.
I daj się
A czekajcie, po co ja w ogóle zdejmuję perfumy? Czekajcie, bo ja chciałam... Dzisiaj chciałam...
To nie Bogurodzic.
Co chciałam w ogóle? Ja chyba nie pamiętam w ogóle, co ja chciałam. Dobra.
Tobie
Na pewno muszę odwieźć powietrze.
Dopóki do tego nie planowałem. No dobrze.
No czekajcie. <clears throat> Soap.
A nie wiecie?
Dzisiaj idziecie do przedszkolka.
To jest
No tak. Dzisiaj idziesz z tatą, z tatusiem. Ty dzisiaj będziesz ze mną nawet. Chcesz? Tak, bardzo. Dobra, ty cały czas w tym wózeczku, no bo chyba ci jest nawet w tym wózeczku po prostu wygodnie. Dzisiaj spokojmy tablet tobie, jakby coś tam się działo. Bo tam państwo pozwalają, na pewno pani pozwalają. Czekaj, włączę tam ci rysik, bo to można włączyć, to bo... Dobra, pyk, pyk. Dobra, już nie masz tam niczego rysiku.
Mężczyzna się przyjmie.
Ubranka nawzajem. No. Nawzajem. Nie, no, nie wiem, jak to mówić, ale no.
Dopiero przodki dopiero dzisiaj.
Jakoś to mówię. Dobra.
Nie mylisz się.
Dobra. I dobra, to wy możecie za nami zamknąć drzwi. Pa, Kubuś. Pa, Kubuś. Pa, pa, tato. Pa, tato, pa, Kubuś. Pa. My dzisiaj cały czas w domu, no ja raczej wyjdę do pracy. Aha, to może daj mi klucze, no tak. A mam dzisiaj pojechać autem? No jak chcesz.
Poczekaj. Pa! Pa.
Otworzyłem
Dobra. Za niedługo tata idzie do pracy.
Delikatnie uśmiechnął za sobą.
Dobra, jesteśmy już. Okej.
Zakroczył
No myślę, że tak może tutaj połóżmy.
Zrobiłem to, co potrafię.
Oddaj klucze na sekundę mamie. Tutaj mogę sobie też.
Nie wiem.
To. Teraz tylko tak nie pyk.
Nie jest to dla ciebie.
A już siada.
Zostaniesz oskarżony o torturę przez Nie porwałem jej. Ani nie torturowałem. Nic w ten deseń.
Dobra.
Nie prawda. Nie wiem. Znalazłem ją w mojej pracy.
Pyk.
Wyrzucałem ją. To typowe dla pierwszej rozmowy. Chyba nie powinienem się wtrącać.
Tata pojechał zapewne autobusem, bo auto my zajęliśmy.
To by oznaczało.
Już. O, hej! O, cześć!
Wszedłeś w to? Nie.
Co? Co? Dobrze, jesteście już w przedszkolu. To tak jak zawsze zasady macie znane. Coś może porysujemy. No w sumie kocham rysować, ale tak sobie to głupie pytanie. A to twoje. To twoje. To nie moje. I to musi być.
Zacznijmy.
Nie no, to nie moje, mówię. Dobra, a to moje.
Jeśli ktoś jest brakowanym lekarstwem, się stawiają
To powiedzieć ołóweczkiem.
Zgodziłem.
No to klatka musa.
Do zobaczenia.
Dobrze, 15 minut później, dobra, ja już wszystko dorobiłam, tym kolorem, a ja wszystko też ołówkiem. Dobra, dzieci, już idziemy na lekcji. No nie, no. Bez sensu. No, dobra.
O ile
Teraz będą przeprowadzki, tutaj nie będzie dziewczyna.
się nie przyznam.
Żeby tak. Bo jest 3 chłopaki i 4 dziewczyny, także dobra. Okej. I teraz będę... Zapytam was, czy macie stroje na baseny? Nie, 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 nie. Czyli nikt nie ma z was stroi. Tak, ale niestety dzisiaj jest basen. I teraz niech zaczną płakać. <laughs> Nie mamy stroi na basen. <laughs> Ale nie płaczcie, bo to żaden nie powód. Mamy stroje. Nie, nie musicie mieć własnych stroje. Możemy przecież zabrać tam, stamtąd. No to my tak chcemy. No to my tak chcemy. Dobrze, no to ustawcie się w parę. Wiesz, jak zwykle wy jesteście. A macie jakiś strój na przebranie? Aha, nie, ale tam... A, no dobra, przecież wy macie takie czerwone budki. Dobra.
Chyba zasługuje na prawdę,
Okej.
To jest
A ty będziesz pierwszy ze mną.
Wezmę.
Także dobrze, każdy może wyjść. Znaczy każdy może wyjść jak chce, po prostu ważne, żeby wyszedł.
Dziewczyny.
Nie każdy wyjdzie.
Chętnie.
A co za wszystko?
Co się stało z obuwiem?
Tutaj trochę przesunąć. Tyk.
Ostatnio przelew pieniądze
Tyk, tyk. Dobra. I idziemy.
Ty powiedział Mojżesz.
Dobrze, już jesteśmy na basenie. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobrze, nikt prawie się nie stoi w parze. I dobrze, teraz podnieście rękę, kto chce pływać.
Kiedy się
Dobra, Natalka, to ustawcie się tutaj.
Syn.
I wy jeszcze. Nie, czekajcie, nie, bo wy we trójkę nie chcecie pływać. Wy nie chcecie pływać, tak? Dobra, ja też założę taki... Znaczy ja nie zakładam Boże stroju, co ja gadam. Dobra. Dla dziewczyn. I jeszcze to będzie miało takie kółeczko. Matka, karty, już się zobaczył. Dla chłopaków raczej nie mam. A nie jest żadna dziewczyna jeszcze? No, ja nie chcę, bo ja mam okulary. No to ja mogę. I to jest taki strój, który, no, nie wygląda jak strój kąpielowy, ale on będzie ci trzymał.
Kto chce mieć maskę do nurkowania? Ja na pewno. Ja też. A, dobra, nie ma innego koloru, no to trudno. Będę miała tę po prostu. A ja chcę mieć okularki podwodne. O. Jezu, ale ty śmiesznie wyglądasz. Chłopacy nie są nic. Ja też. Także okej.
Nie muszą się dogadywać.
Dobra, czekajcie. Muszę zamknąć. Jezu, ale w ogóle coś widzi z tych? Okularka? Okej, i od razu każdy czeka na mnie. Tutaj. Na początku każdy musi się zmoczyć.
Tylko nie sposób sobie się przyznać. Dla pieniędzy.
Jezu, jaka zimna.
Wysłuchaj. Czy skoczysz włączyło dlaczego?
A, jaka zimna. Dobra, się przynajmniej zmoczyłam.
Jakby obserwować ludzi.
No dobrze. Każda dziewczyna się zmoczyła, to ja tutaj będę siedzieć, aby można na początku przetestować jacuzzi, które działa. Znaczy, które się włącza.
Chyba że to nie
Dobra, ona się nagrzewa teraz. Ja się teraz posiadać.
pytanie dlaczego.
Ale miło dziewczyny, nie tak w plecy. A teraz to dobra. No. Fajne to jacuzzi jest.
Chyba nie pytasz, to tylko dokonałeś
No, niezłe. No, fajnie jest bardzo. No, jest fajnie bardzo. Dobra.
Tego
Teraz 3, 4.
Gdzieś to zabrzmi.
Okej. Teraz o tutaj wszystkie.